Szanowni Państwo, jak wy ładnie śpiewacie. To bardzo dobrze, bo przed wami jeszcze jest wiele, wiele piosenek do zaśpiewania dnia dzisiejszego, dnia jutrzejszego oraz dnia pojutrzejszego. Ja to, szanowni Państwo, wstępnie obliczyłem. Nie mogę na razie podać wzoru matematycznego, z jakiego skorzystałem. Poza tym jest mojego autorstwa, więc obawiam się, że zrozumienie byłoby niewielkie.
Ale idzie wykładniczo.
Idzie tak, wykładniczo idzie na pewno, nawet liniowo, można powiedzieć, że też logarytmicznie. Szanowni Państwo, stworzyłem sobie taki wzór matematyczny, aby obliczyć, ile przez te cztery dni tutaj w ośrodku wybrzmi piosenek. No ale to jak powiem, to bez sensu. Więc dużo, dużo będzie, proszę Państwa, piosenek. Planowana ilość piosenek, które wybrzmią przez cztery dni, to sto dwadzieścia siedem. Zobaczymy, czy nam się uda. Proszę nie liczyć, no bo <laughs> znając nas, to będziemy tę średnią zawyżać, a fajnie jakbyście przed środą wrócili do domu. W związku z tym, kto jest gotowy do podania kolejnej litery alfabetu?
C jak Celina. Podpowiem.
Czyli idziemy po kolei. To nam troszeczkę y, ułatwia. Ułatwiałoby nam bardziej, gdyby mój śpiewnik był poukładany alfabetycznie. Jest. Tak, a, a nawet wcześniej było A, też ja to zauważyłem na przykład. Już zatem, szanowni Państwo, patrzymy, cóż my tutaj na literę C mamy. A to nie, to tak nie działa. Teraz tak, to będzie jutro, to będzie pojutrze. Tego się nie gra. O, to też będzie jutro. To przepraszam, panowie, <laughs> sorry. Dobrze. Więc może, a może tak spróbujemy? Ja miałem niezwykłą przyjemność w zeszłym roku w lipcu występować tutaj solowo. Teraz mam większą oczywiście z kolegami, ale wtedy też było fajnie. Mianowicie niniejszy recital wieczorny składał się z piosenek z tekstami Agnieszki Osieckiej. W związku z tym, skoro litera C i Agnieszka Osiecka, a tam padło słowo imię męskie, to tutaj kompozytor muzyki jest z tym imieniem męskim mocno związany. Więc tam, tu jest Agnieszka, tam padło Jarosław, muzykę napisał pan Pietrzak Jan. W związku z tym wszystko jakby pasuje do klimatu, już co prawda trochę przebrzmiałego. Więc uwaga, szanowni państwo, tonacja A-moll, litera C. Kto śpiewał w oryginale, kto pamięta, panowie ze sceny nie podpowiadają? No i bardzo dobrze. I pan wygrywa. Jest pytanie, jest odpowiedź. No właśnie. Zasady są naprawdę proste, szanowni państwo. Nie doszukujcie się tu drugiego dna. Łatwo wygrać, a jeszcze łatwiej przegrać, bo teraz się zastanawiają, nazwiska podają. Kto pamięta? Ja. Jep, dobra, fajnie.
Uwaga, intonuję. Amol mnie tak... Crescendo amol. Amol.
Panowie są w nieustannym zaskoczeniu.
Ale mi crescendo dali.
A gdy się zejdą raz i drugi, kobieta z przeszłością, mężczyzna po przejściach, bardzo się męczą, męczą przez czas długi. Co zrobić, co zrobić z tą miłością? On już nie widział, już zna tę dziewczynę z poszarpanymi nerwami, co wracają nad ranem nie same. On już słyszał o życiu złamanym. Ona już wie, już zna tę historię, że żona go nie rozumie, zawsze wie, że mu nie śpią. Ona na pamięć to umie. Jakże o tym zapomnieć, jak w pamięci to zatrzeć, lepiej milczeć przytomnie i patrzeć. Czy te oczy mogą kłamać? Czy ja mógłbym serce złamać, gdy się farsa zmienia w dramat? Czy te oczy mogą kłamać? Czy te oczy mogą kłamać? Czy ja mógłbym serce złamać, gdy się farsa zmienia w dramat? Czy te oczy mogą kłamać? Ależ skąd? A gdy się czasem w życiu uda, kobiecie po przejściach, mężczyźnie z przeszłością, skąd wynajmują gdzieś u ludzi i łapią, i łapią trochę szczęścia. On zapomina <laughs> rok te dziewczyny z bardzo długimi nogami, co wracają nad ranem nie same, woli ciszę z radzieckim szampanem. Ona już ma, już ma taką pewność, o którą wszystkim wam chodzi, zasypia bez żadnych proszków, wino w lodówce się chłodzi. A gdy przyjdzie zapomnieć i w pamięci to zatrzeć, lepiej milczeć przytomnie i patrzeć. Czy te oczy mogą kłamać? Czy ja mógłbym serce złamać, gdy się farsa zmienia w dramat? Czy te oczy mogą kłamać? Czy te oczy mogą kłamać?
Czy ja mógłbym serce złamać, gdy się farsa zmienia w dramat? Czy te oczy mogą kłamać? Czy te oczy mogą kłamać? Czy ja mógłbym serce złamać, gdy się farsa zmienia w dramat? Czy te oczy mogą kłamać? Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Czy ja mógłbym serce złamać? Kiedyś to zrozumiesz sama, to był błąd. Czy te oczy mogą kłamać? Ależ skąd?
Dziękujemy, dziękujemy.